Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play The Last of Us. Um, dalej dążymy naszą ścieżką. Um, zmieniłam sobie broń na tą drugą, ten zwykły pistolet, jako że on ma więcej na razie amunicji niż tamten. Trochę się wystrzelałam. Um, no i co prawda mamy mało zdrowia, ale nie wiem jeszcze, um, czy będą jacyś przeciwnicy. Jakby byli, to najwyżej się wtedy uleczę, czy coś takiego, więc na razie zostawmy to tak, jak jest. Ostatnio było sporo akcji. O.
Schowaj się. Szybko, szybko.
O, o.
Jest ich więcej.
Szybciej z tą deską.
Dobra, spadajmy stąd.
Okej, miejmy nadzieję, że sobie pójdą i już tu nie wrócą.
Dobra.
Nigdy.
Chyba nas nie widzieli.
Chyba na to wygląda.
Jest nasz most. Jesteśmy już trochę bliżej. Chyba.
Dobra, nie zatrzymujmy się.
No, na to wygląda. Dobra, to zanim tam pójdziemy, to ja sobie przejrzę jeszcze okolice. Um, czy tu mi czegoś nie ma? O, widzę cegłę. Ja nie lubię zmieniać butelek na cegły. Ja wiem, że butelki tylko, tylko ogłuszają i tak dalej, ale... Ale cóż. O, części.
Ale chuda ta dziewczyna.
Jaka dziewczyna? Czekaj no. A, modelka. Chcesz coś powiedzieć?
Myślałam, że nie narzekaliście na brak jedzenia.
Dawali. Niektórzy nie jedli z wyboru.
Czemu do cholery nie?
Żeby dobrze wyglądać.
Głupota.
<laughs> Ale to ciekawe spojrzenie Ellie, co nie? Ona się wychowała w świecie, w którym brakowało jedzenia. A my mamy praktycznie wszystko, czego potrzebujemy w naszym normalnym, rzeczywistym świecie. Przynajmniej nie wszyscy, no wiadomo, ale y, spora część z nas ma wszystko, co potrzebuje, a mimo wszystko mm, mimo wszystko się dziewczyny bardzo odchudzają. Zresztą nie wiem, czy dziewczyny tylko, ale tak głównie wydaje mi się. Dziewczyny się bardzo odchudzają, a wcale nie jest potrzebne.
No, to jest ciekawe. Dobra, tu chyba więcej nic nie ma. Przynajmniej nic nie widzę. Stąd żeśmy przyszli. No to możemy ruszać naprzód. Wow, co to za X? Mogę tu wejść? A, widzicie, jakie sprytne!
No.
Mam nadzieję, że znajdziemy tu coś fajnego.
No ja też, tylko dlaczego on się kuca? Czy coś tu jest? Co by mnie miało zezryć? Chyba nie. Nie wiem, dlaczego kucasz. Ale jest tu pełno strzał do łuku, których nie potrzebujemy. Jest tu jakaś notatka. List matki. Mój syn, mój synek. Pochowałam go dzisiaj. O, co on takiego zrobił? Dołączył do protestu i teraz nazywają go zdrajcą. Niech im będzie, pokażę im, do czego są zdolni zdrajcy. Dołączyłam do nich, do buntowników, awanturników. Dostałam broń, kilka naboi i zostałam wysłana na misję. Nie przetrwam jej, ale oni też nie. Jak wiele innych matek, jak wielu innych ojców zdecydowało się na ten sam krok, co ja. Upadek tego miasta jest tylko kwestią czasu. Wykruszmy pierwszą cegłę. Ewa. Mm.
Z takim podejściem to faktycznie nie ma wygranych.
Przykre. Strzał nie potrzebujemy, ale może coś innego. Amunicja, którą bardzo potrzebujemy. Wszelkie dziwne... O, o, będę mogła rozszerzyć y, zdrowie. E, czekajcie. Tak, mamy już tyle, by ulepszyć nasze zdrowie na maksymalny poziom. E, I co jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić ostrze.
A, nie przeskoczę.
Jak pomożesz mi tam wejść, to przesunę deskę.
Okej, a tu co? Mogę tu wejść? Nie. Wow! Woda! Na ratunku. Czekajcie, bo się zastanawiam, czy z tamtej strony nie da się tego obejść jakoś. A nie, to jest dobra, zakracone. Okej. Nieważne. Teraz trochę...
Ej, zobacz, znowu jedna z tych y, palet. Może jej użyjemy?
E, czekaj, jaki... Nie, nie tego, tego.
Zaczekaj tu. Rozejrzę się.
Okej, mamy tą paletę. Pewnie będziemy znowu pchać Ellie. Yy... Jak on zanurkował, kurczę. Dobrze. Aha. Ojoj.
Co jest, Łuka?
A, tu coś na dole jest w ogóle. Jakieś części. Ale ty się napracujesz, Joel. A, czekaj, puść to na chwilę. Nie, nie właź na to, tylko puść. Mogę tu wejść? Tu coś jest? Eee. No patrzcie, tu coś jest. A pytanie, czy ja miałam się tu dostać, czy ogólnie... Aha, nie, bo Ellie chyba trzeba tutaj zrobić drogę, coś mi się wydaje, do tego miejsca. Nie... No.
Co tam się stało?
Wskakuj. Pójdziemy przez hotel.
No. No. Właśnie.
Yy... Okej. Okay. Uff, spokojnie.
To tu mam cię podsadzić, mam nadzieję.
Ustaw deskę tak jak tamci dwaj.
Czy to znaczy, że ja mam tędy wejść jakoś, czy... A, nie, ona to przestawi na ten drugi...
Dobra. Teraz musisz wejść na górę.
Aha, czyli właśnie do tego będzie mi potrzebne to przejście. Tutaj. Coś mi się tak zdaje. O, i ona tu już jest.
O! Ale to cuchnie.
Ta, drewno przegniło.
Wow. Kurde, czekajcie.
Często chodziłeś do kawiarni?
Ta. Często.
I co za...
Tylko... tylko kawę.
<laughs> Dobra, to już szukałam. Tatka. Dzisiaj nastąpi koniec. Zdobędziemy posterunek wschodni. Ukryłam dodatkowe zapasy w królewskich apartamentach. Miejsce oznaczyłam czerwonym X. To tak jakby tam dotarliśmy. Okej, mamy kolejne ostrze. To miło. No dobra. To ja mam iść yy, tu. Aha, i ona przejdzie sobie tędy, świetnie. Tylko oni tam są chyba.
Myślisz, że ci łowcy sobie poszli?
Zaraz się okaże.
Hmm. Dobra, wezmę tą cegłę. Dla odmiany. <laughs> Czy będzie widać w ten sposób? Chyba nie.
Jest czysto, Ellie. Schodź na dół.
Wow, jaki wypas.
No.
Nocowałeś kiedyś w podobnym miejscu? Zanim to się wszystko zawaliło?
Tak na wszelki wypadek.
<laughs> Nie, nie byłoby mnie stać.
Na pewno to było miło.
No, pewnie kiedyś tak. Teraz to tu jest pełno wody i ruina. Okej.
Założę się, że tam wejdziemy.
Nie, za wysoko. Spróbujmy coś znaleźć.
Dobra, już widzę, że mamy drabinę, ale najpierw sobie przeszukamy oczywiście. O, co to? Ekspres do kawy? Czy coś takiego? <laughs>
A, napiłbym się kawy.
O, punkty przetrwania, świetnie. Jakieś... Znowu pełne nożyczki.
A spędzę tu jedną noc. Poproszę najlepszy apartament.
Ty wyprawiasz.
O tak, ależ bardzo pana proszę.
Pff, dziwny z ciebie dzieciak.
Musi mieć trochę rozrywki, no nie? Um. O, safe! A, gdzie może być kombinacja? Mówiliście, że powinna być w tym samym, w tej samej lokacji na pewno. Więc spróbujmy jej poszukać. Już się trafi. Zawsze coś ciekawego w tych sejfach jest. Wiem, drabina.
Rozumiem, że tam mamy ją umieścić. Może jest gdzieś na górze ta kombinacja. Ostatnim razem udało mi się e, znaleźć najpierw kombinację, a potem, e, a potem safe. Dopiero się naszukałam tego safe'u.
Właź na górę.
Hmm. Jakbyśmy tędy mogli przejść.
Okej.
Tu jest winda. Tu jest jeszcze na górę. Czekajcie, najpierw pójdziemy tam. Coś. Notatka dla personelu. Do wszystkich pracowników. Kombinacja do sejfu, jej, w którym trzymane są drogocenne rzeczy gości, została zmieniona. Nowa kombinacja to dwadzieścia dwa dziesięć pięćdziesiąt sześć. Świetnie. To zaraz tam sobie zejdziemy. Aha, tu też jest jakieś wejście na górę, ale tu jest zablokowane. Czy ja mogę jakoś przeskoczyć przez tą barierkę? No, świetnie, Joel, nic sobie nie zrobiłeś. Podziwiam. Mogę przejść tędy? Nie. Przejść naokoło. Dobra. O, tam był jakiś... Jakieś ulepszenie ostrza. Czekaj. Podręcznik dotyczący ostrzy dwa. Zwiększona trwałość ostrza. Zwiększona trwałość może być ważna w przypadku braku zamiennika. Genialnie. E, czy to będzie widać? Czekaj. Faktycznie ma trzy kreseczki. Super. To teraz nie będzie nam aż tak potrzebny ten, te nożyczki. Ja tak zbierałam. Ale to dobrze. Aha, teraz muszę iść dookoła znowu. Na drabinę. Czekasz tu.
Dobra, trzeba rozluźnić atmosferę.
Znowu?
Gotowy? Po co są rzeki? Żeby się nie kurzyło, jak statek hamuje.
Hmm. Więcej.
Co to?
Księga dowcipów. Wolne żarty, część druga. Autor? Will Livingston.
Dobra, chodźmy.
Jak się nazywa malutka krótkofalówka? Mikrofalówka.
<laughs> Okej.
Dlaczego choinka nie jest głodna?
Bo jodła?
<laughs> Tak. <laughs> Dobry jesteś. Jeśli Maja jest mi winna dziesięć złotych, to kto komu musi oddać dziesięć złotych?
Nie wiem komu.
Miami?
Okej.
<laughs> Nie kumam.
Ja też tak średnio.
Jak nazywa się klej, który nie klei?
Klejnot. To wszystko. Nic więcej nie pamiętam.
No ale przecież czytałaś to z książki. No, nie rozumiem, dlaczego nie pamiętasz. Chyba że opowiadała to z głowy. Wow, yy, kamera się tak <laughs> przybliżyła, że masakra.
Pozwól.
Okej, teraz mamy wyjście na dwór. Czy coś tu jeszcze możemy ciekawego zabrać? To wygląda tak, jakbyśmy mogli tam wejść, ale pewnie się nie da. Mm. No, nie da się. Okej, coś tu jeszcze? Nie. No to idziemy. Czy mi się wydaje, czy tu ktoś będzie zaraz? Wygląda dość podejrzanie. No.
Ten turysta zawzięcie się broni.
Cholera.
Dwóch naszych musiało się nim zająć.
Schowaj się, schowaj.
Czekaj. Ile to już będzie? Ach, pięć osób straciło, ale nie narzekam.
Okej. I jednak ktoś tam jest.
Tak, pewnie. Skończyliśmy. Muszę oblecieć jeszcze jedno piętro.
Po co? Nie widziałem tu klikacza od tygodni.
Bo jesteśmy dokładni i tacy zostaniemy. No dobra, streszczajmy.
Dobra, nieważne.
Okej, spróbujmy go wykończyć. Po cichu. Tamten sobie poszedł. Nie, nie, nie umrzyj, proszę nie, nie zostawiaj śladów. Wow, wow. Schyl się, schyl się, człowieku. Dobra. Chwila oddechu. Eee. Dobra, tamten gość jest tam. Eee.
Może zrobimy sobie przerwę i coś przegryziemy. Nie, może za godzinę. Możemy coś zjeść przed powrotem do obozu.
Eee. <laughs> Czekajcie. Oni gdzieś tu są. Gdzieś rozmawiają. Kto rozmawia? A, boję się, że jak tu zostanę, to będzie jeszcze gorzej. Okej, tamten gość jest tam. To jest tylko jeden gość.
Wygląda na to, że tak. Dobra, może z tamtej strony będzie lepiej. Czekajcie, czy tu ktoś jest? Nie, ale tamten gość tam jest. Gdzieś yy, tam daleko. Może jednak z tamtej strony byłoby łatwiej. Teraz zawraca do nas. Idzie do nas. Dorzucił się tyłem. Ja nie wiem, czy on jest na korytarzu, czy w tamtym pomieszczeniu. Nie, tu jest w tym pomieszczeniu. <gasps> O, fuck. Kurde, no.
O Boże!
Eee, <laughs> to nie miało tak ładnie tak wyglądać, no ale... Mm. Pytanie, czy to wszyscy w tym miejscu. O, tędy mogłam się dostać. Chyba. Czy tędy musimy wyjść? Czy tam ktoś jest? No, wygląda, jakby oni byli tu tylko we dwóch. Eee, to jest jakaś apteczka. Szybka. Ale w sumie Ellie nie wstała, więc nie wiem. To zazwyczaj oznacza, że, że ktoś tu jeszcze jest. Czekajcie, byłam tu, w pokoju dwieście cztery, byłam tu. Tego jednego gościa wykończyłam. Przypuszczam, że oni mogą być gdzieś tam. Tam nie sięga mój wzrok jakby. Tędy wlazłam, nie? Tam ktoś jest. Chyba. Chyba, że mi się wydaje. Tam, daleko. I nad nami. Dobra, tym razem nie mogę popełnić, popełnić błędu, żeby najpierw przeszukiwać, a potem wykańczać wszystkich. Boję się, że trochę ze złej strony tu stoimy.
Ale nie powinien mnie zauważyć. Schowajmy się gdzieś tu. Zobaczmy jeszcze. Mój tryb nasłuchiwania nie jest zbyt dobry, muszę go rozwinąć koniecznie. Następnym razem. Ktoś mnie zauważył? A, bo tam jest jeszcze gościu. O, kurczę, to, to będzie trudne. Tam jest, tam jest i tam jest. Jest trzech gości. Czy on jest odwrócony do mnie przodem? No. Czy w takim razie mogłabym go jakoś z drugiej strony? Z tej? To jest jakieś przejście? Nie, to jest tylko łazienka. O, to będzie trudne. Hmm. Byśmy musieli przejść do tamtego gościa. Najpierw tamtego wykończyć. O, to nie będzie łatwe. Może jak będziemy kucać, to może mamy szansę. Dobra, tu mnie nie widzi. Teraz, <laughs> czy uda mi się przebiec do tamtego pokoju? Niezauważonym. I zabić tamtego gościa. Mogłabym tego ogłuszyć, ale boję się, że wtedy z, z ten, wszyscy się na mnie rzucą. O! Nie widział mnie. Dobra, dobra jest. Nie widział mnie. Ten jest odwrócony tyłem cały czas, więc jest w miarę bezpieczny pod tym względem. Okej. Dusić, dusić, dusić. Okej. Uspokój się, dziewczyno. Okej, czy oni się ruszyli w kierunku moim? O nie, idzie tu. Usłyszał go chyba. Z rury go! Tak.
Jezu, Joel!
Czy tamten też przyleci?
No dawaj!
O, fuck! Nie, co ty robisz?
Rób tak dalej, a zobaczysz, co ci...
A, kurde! Już nie mam... Ach. To się pechowo skończyło, no. Było dobrze. Tylko nie wiem, czemu wszystkich to nagle poruszyło. Może znaleźli ciało, czy coś takiego. Teraz już sama nie wiem. Tam jakiś idzie. Tam jakiś idzie. Czy oni już wiedzą o moim istnieniu, czy też nie? A, tam jest koleś. Daleko. Ten drugi to ja nie wiem. Tam jest. Dobra, chyba nie wiedzą o moim istnieniu. Albo jest to safe zanim ten. A, to jest ta łazienka, to nic mi to nie da. Zaraz, gdzie my jesteśmy, kurczę?
Co to kurwa było? Tak, stary, też to słyszałem.
Co słyszałeś? Nic nie słyszałeś. Tamten na górze jest poruszony. Czekajcie, czekajcie. Uduś, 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 uduś!
O, rety.
Okej.
O, rety kotlety. Czy już tu nie byłam? Kurde. Mam wrażenie, że kręcę się w kółko. O, czyli już wiem, jak ich pobudzam. Jestem zbyt głośna <laughs> w moim chodzeniu. Poturkuję wszystko, okej. Oż kurde, nie chciałam go chwycić. Teraz pewnie pobudziłam wszystkich innych.